Żwirek od razu by ci powiedział, jest zima, to jest zimno. No ale w sumie już jest wiosna, no. No hejka na moim kanale. To jest ta sama sytuacja, co w poprzednim odcinku, czyli zamykam drzwi. Ale to nie jest ten sam odcinek, żebyście nie myśleli. Witam Was serdecznie. Ja oraz...
Hola amigos!
<laughs> I akurat tu się bardzo dobrze składa, bo idziemy obok. To była kiedyś rabata, ale ona bardzo ucierpiała podczas remontu, bo tu było rusztowanie, tutaj było wszystko. No i tak stwierdziłyśmy z Martą od rana, że nie poddajemy się tej zimowej aurze, bo jest naprawdę zimno i pochmurno i no nie sprzyja pogoda, ale stwierdziłyśmy, że przywołamy ciepłą wiosnę przez nasze prace ogrodowe. Jedziemy do Świecia, do tego centrum ogrodniczego, które tak bardzo lubię odwiedzać. Jakieś roślinki nowe, coś. <laughs> Ja już jestem takim ogrodnikiem na maksa, a Marta ostatnio się wkręciła, bo jeździ namiętnie do Franka i tam kawałek, tak, sąsiada, którego znacie z moich...
Sąsiada.
Moment. <laughs> Którego znacie już z moich odcinków. Franek, rolnik na Żuławach. No i udostępnił Marcie kawałek swojego ogródka. I spodobało ci się, nie?
Ehe.
A się zasłoniłaś tymi paczkami, cię nie widać. <laughs>
To dla was to robię. Z miłości.
Tak, tak, tak.
Tak, spodobało mi się bardzo.
Jeszcze, tak.
Wkręciłam się.
Dzisiaj jeszcze zrobimy zdjęcia, bo będą nowe bluzy. Takie w takich fajnych kolorach. Fuksji oraz haber, tak. No tak wiosennie.
Oglądałam, robi wrażenie.
Elegancko. Pełne poświęcenia z Martą zrobiłyśmy na sklep zdjęcia nowych bluz. To jest taka krótka seria. Miałam już 2-3 razy u siebie na sklepie, więc będzie dostępna tylko przez chwilę i one się nie powtórzą. W pięknym kolorze właśnie fuksji, habru i białe. No i są dostępne tylko i wyłącznie teraz przed świętami. A się nagadałam. <laughs> Wybierałyśmy same kwadraciki, dobierałyśmy wczoraj wieczorem <laughs> do
A Kasia sobie wbiła w kolano igłę.
szpilki. To były szpilki.
Szpilki, przepraszam.
<laughs> Tak, to były szpilki. No nic, no więc dzisiaj taki luźny vloguś z mojego życia, bo tak. <laughs> Stwierdziła, że nie może nic nagrać. Dobrze ci.
<laughs> Małe zakupy to są. Tyci, tyci. <laughs> Nie żałuję niczego. Marta, kupiłam sobie śliwkowy lakier. Mogę ci zrobić w końcu paznokcie.
Nie.
Chodź, bo trzeba kupić jeszcze płyn do naczyń. To się nie śmiej, bo ty kupujesz.
Dobrze.
<laughs>
Wiem, moja odpowiedzialność.
Zrobiłyśmy zakupy. Byłyśmy w drogerii. Jesteśmy zadowolone ze wszystkich zakupów. A w szczególności z czekolady.
Najbardziej czekolady. Z orzechami.
I wpadłam na pomysł, że wracamy do domu, ja robię obiad, a Marta będzie robiła rabatę. Co ty na to?
Ja jestem za, tylko potem ty najwyżej będziesz przesadzać, <laughs> jak ci nie będzie pasować.
Musisz obiecać tylko jedno widzom, że nie będziesz za dużo gadać.
O Jezu. Ja jestem jednofunkcyjna. Ja słuchaj, albo robię, albo gadam. Jeżeli zaczynam gadać, to przestaję robić.
Chociaż nie, w sumie akurat u mnie na kanale lubię, jak ja gadam, to dzisiaj ty pogadasz. Może jakiś temat ci zarzucę.
Żuławy.
Plan jest taki, że tu kiedyś była rabata. Teraz rabaty nie ma. W zasadzie możesz robić, co byś chciała, ale zrób tak, jak ci powiem. <laughs> Zdaję się na ciebie, ale
<laughs> Niech będzie po twojemu.
dam ci pewne wskazówki.
Aha.
Bo widzisz tam te żonkile?
Aha.
One były tak naprawdę właśnie w takiej tutaj rabacie, bo ona była tak dalej. Ale ja też błąd zrobiłam, bo jak ja tutaj plewiłam i trochę przekopałam, to ja nie wiedziałam kiedyś, Te cebulki tych żonkili były w takim plastikowym koszyczku, żeby one się nie przemieszczały.
Aha.
A ja nie wiedziałam, do czego to jest. I ja tam, wiesz, wyjęłam, tam mówię, co to, wie, to jakieś śmieci, nie? No i teraz stąd te żonkile się przeniosły tam na szok, nie?
Aha, rozumiem.
W ogóle, że to tak wędruje.
Ciekawe.
Cała kępa się przeniosła.
Tutaj krzaczki pewnie jakieś, co?
Słuchaj, bo tam jest takie, widzisz, takie piaszczyste bardzo.
Mhm.
Ja w międzyczasie, jak ty tutaj będziesz czyściła i tak dalej, to przywiozę z dwie taczki takiej przekompostowanej lepszej ziemi, żeby to trochę przemieszać.
Mhm. Dobra. Dobra, rozumiem. Dobra, to na razie tak rozłożymy, a potem ja to sobie z boku położę.
Dokładnie. No w tamtym roku zrobiłam te dwie rabaty tam z przodu. Nie, żeby tutaj, wiesz, to jest niekończące się.
A no pamiętam, no. Tak, dużo tam siedziałaś.
Tak, tutaj jest dużo rzeczy, które bym chciała zrobić. To nie jest tak, że wiesz, nie mam pomysłu.
Nie masz czasu tyle.
No, bo to wszystko, wiesz, czas. Człowiek musi pracować.
Tak, zarabiać.
Pieniądze. <laughs>
Mm.
O, to jest dobry temat, bo często ja nie wiem w ogóle, czy ja jestem w kadrze, czy ja tam jestem gdzieś.
A? Zaraz ci powiem, poczekaj.
Ciebie nie ma, to ja jestem, widzisz.
A.
Nie, a propos pracy i zarabiania, nie?
Mhm.
Jak publikuję tam te, wiesz, jakieś treści, no głównie to oczywiście na TikToku, bo na TikToku jest największy hejt ponoć i tak faktycznie jest. <laughs> Dlatego na TikToku średnio jestem aktywna i nie czytam, bo mi to jest niepotrzebne do szczęścia.
Kurde.
No wszystko fajnie, bo ja tam o wsi opowiadam, o tym, że tutaj mieszkam, że no tak fajnie czas tutaj spędzam, <laughs> co niektórych może denerwować oczywiście. Ale jak rozumne osoby wiedzą, to są też przecież takie momenty jak teraz, czyli po prostu dużo się pracuje. No przeważnie na wsi się dużo pracuje.
Tak. No w takim domu masz tyle rzeczy do zrobienia, chociażby w samym obejściu.
Tak, ale to jest mój wybór. Ja oczywiście nie marudzę, nie narzekam, bo to nie chodzi o to. Absolutnie nie w tym rzecz. Ale pytania w stylu, no wszystko fajnie, tylko z czego żyć? <laughs> No przecież żyć trzeba z pracy i z pieniędzy, które się zarobi w tej pracy. To jest proste. Nie wiem, dlaczego niektórzy wysnuwują takie jakieś twierdzenie, przypuszczenie, że ja chyba tutaj nie pracuję
Tak.
Pieniądze pewnie mi gdzieś tam z nieba lecą, może mam jakiegoś, nie wiem, sponsora, nie mam pojęcia.
Wiesz co, jakby miały lecieć z nieba, to byłby problem, bo tu za mocno wieje. Weź to złap.
Tak, no właśnie, no.
Trochę lipa.
Także Marta mym świadkiem. Niestety, albo istety, bo ja lubię pracować, pracuję jak każdy. I z tych właśnie pieniędzy tutaj żyję.
Brawo! Taki oto to sekret.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Uuu!
Kalina, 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 kala. No o właśnie, to jest ta taczka, nie?
O! O kurde!
Tak.
I kwiaty nam przygniotło.
O Jezu.
Co ona?
No to jest...
Ona jest lekka.
Tak, ona jest lekka, ale wiesz co, no z obciążeniem...
Aha. To naniesłyśmy ziemię.
No, z obciążeniem ziemi się przewróciła, to już jest mistrzostwo, nie?
No kurczę, no tego żem się nie spodziewała. Ale kwiatom się nic nie stało.
Teraz można tutaj wsypać ziemi.
To sypię.
Syp.
Wszystko to?
Tak, tak. Jeszcze cała ta...
Dobra.
Jeszcze! I staczki dawaj. Tak.
Jeszcze?
Styknie.
Dobra, to jeszcze zbieram tutaj. Ja tak sobie myślałam, że wiesz, przyjadę, będziemy kopać kwiatki, będzie ładnie, słonecznie, przyjemnie. Kurde.
No, standard, nie?
Serio?
No nic, aż mi się wierzyć nie chce, że w niedzielę, czyli w momencie jak oglądacie ten odcinek, że jest 20 stopni. Tak zapowiadają przynajmniej. Wierzyć się nie chce. Więc tymczasem ja zabieram się za obiad. Dzisiaj na obiad zrobię coś szybkiego, czyli spaghetti. Mamma mia!
Herbu zielona pietruszka.
<laughs> Cacy amu. Spaghetti! O do konia! Robię taki twardy makaron, taki na wpół. Dobrze, moi drodzy, w tym samym miejscu, w którym zaczęłam, w tym samym miejscu zakończę ten odcinek. Przy rabacie, przy zamkniętych drzwiach. Mam nadzieję, że dzisiaj skończy się ten wiatr, bo ten tydzień... Ach, Marta ogólnie pojechała. Zrobiłyśmy tą rabatę, zrobiłyśmy te zdjęcia, pomogła mi bardzo. Serdecznie Ci, Martuś, dziękuję. Cały tydzień naprawdę był tak silny wiatr. Jeszcze takie dobijające jest to, że cały czas nie pada. Jest pochmurno, zapowiada się, jest tak ciężko. Ta pogoda taka jest, wiecie, taka ciężka, taka wietrzna. Ani kropli, autentycznie ani kropli. Nie wiem, jak tam w innych rejonach u Was, czy też macie taki problem, bo jest ogromna susza. Franek z Żuław, właśnie rolnik od Marty, mówił, że jest tragedia.
Nie tak dawno.
Tak, tak, Żwirek też mówił. <laughs> Maciej tam krzyczy z tyłu. Żwirek też mówił. Rabatę troszeczkę odświeżyłyśmy. Tutaj jeszcze przyjdzie ten płotek, co tutaj postawiłam, no ale to musi mi Maciej tam zrobić jakieś paliki i tak to zamocować. Trochę odświeżenia. No i teraz te tawuły. Tutaj poprosiłam Macieja, żeby mi je wkopał przy tej drugiej stronie. Z Martą się tam nagadałyśmy przy tej rabacie. Się okazało, że mikrofony mi się jakoś sprzężyły. W dzisiejszych czasach robią wszystko tak, że po jakimś czasie po prostu ma się to zepsuć i koniec, kropka. No i teraz miałam takie fajne mikrofony do jakby...
Gdzie?
Gdzie? No, jedną tu, drugą tu i trzecią tu.
Trzeciej nie ma.
Aha, czyli jednak są dwie. No to tak na środku, tak.
Na środku płotków?
Na środku płotków. No.
Czy przy słupkach?
Albo dwie, albo... Nie, nie, nie. Nie, nie. Bardziej tak, o, na przykład tutaj raz i dwa. Bo to nie będą jakieś duże krzaki, one muszą się tak zagęścić. Jeden to będzie troszeczkę mało, nie?
Mhm.
Więc w sumie dwa, a tutaj sobie coś jeszcze pomyślę, przy tym gruzie coś jeszcze innego, albo to samo, tylko w innych kolorach na przykład, albo forsycję, żeby było symetrycznie do tamtej strony. Bardzo ładnie. Kamloty były? O matko, jakie. Tu się gdzieś łopaty nie wbije, to są kamloty, nie?
Co ja mam taką łopatę, nie? Że po prostu rozwalam nią bruk bez
No, Shark jest dobra, co?
petarda.
No najlepsza łopata w ogóle jaką.
Najlepsza.
No. To nie jest reklama, ale mogę w sumie wam polecić. To jest firma... Co to jest ta firma? Big. Big. I to jest chyba polska w ogóle.
Chyba od długopisów. <laughs> Takie były długopisy, nie?
I łopata nazywa się Shark Attack. I naprawdę jest <laughs> rewelacyjna, nie? Najlepsza łopata, jaką kiedykolwiek miałam.
Nie, no tutaj jest wszędzie, prawie wszędzie na pół metra 30 centymetrów jest bruk.
No tak, no bo tu jest...
Ja tą łopatą tak dłubię, że aż wydłubię pierwszy kamień.
A później już, no.
Zobacz, tu nawet nie jest jakiś jeden kawałeczek różek nadgięty.
Tak. No. Te wółki są ładnie wkopane. Tutaj jest ładna kalina, która zaczyna już ładnie kwitnąć. Tutaj posadziłam, znaczy Maciej wkopał, posadził, przepraszam, tą śliwkę, bo tutaj jest ta stara śliwka, która jak wiecie przez który teraz trzeci czy czwarty <laughs> rok nie owocuje.
Śliwę.
Mam nadzieję, że zacznie.
No i tak pomalutku staram się zagospodarować tutaj z tej strony, no bo tam już mam oczywiście te rabaty, no i powiedzmy długa droga jeszcze do ideału, ale coś tam się zadziało. A tutaj było tak po macoszemu, no i tak pomalutku staram się coś tutaj robić. Posadziłam sobie w tamtym roku lawendę, wsadziłam tulipany, widzę, że bardzo fajnie wyszły. Jest tutaj też piwonia z tej strony, czyli tak bliźniaczo tutaj do tej drugiej strony wjazdu. Tylko tam, że jeszcze są żonkile.
Tak.
I tutaj jest taka ciekawostka. Wyobraźcie sobie, że to jest, jak to się nazywa? Mirabelka?
Mirabelka zwykła.
Tak, mirabelka zwykła. I odkryłam powód, dlaczego ta tutaj śliwka nie owocuje, nie owocowała. Jak powszechnie wiadomo, śliwka musi mieć drugą śliwkę, niekoniecznie taką samą, tej samej odmiany, czyli nie musi być to również śliwka węgierka, musi po prostu być to jakaś śliwa, żeby się wzajemnie zapylały. Ja jako początkujący ogrodnik tego nie wiedziałam. I tutaj to przy płocie potraktowałam jako jakiś, nie wiem, coś do wycięcia, bo nie wiedziałam, co to jest. <laughs> I zamiast poczekać, to podejrzewam, tak myślę, bo ja już tego nie pamiętam, ale jestem wręcz pewna, że to tutaj po prostu wycięłam, wykarczowałam, bo to mi przeszkadzało przy samym płocie. A to jest właśnie mirabelka, która przepięknie w chwili obecnej zaczyna już kwitnąć. No i była blisko tej tutaj śliwki i ona w pierwszym roku, jak ja tutaj byłam na tym siedlisku, no to w pierwszym roku ta śliwka mi obrodziła tak węgierkami, że ja nie wiedziałam, co robić przez 2 lata z powidłami. Serio. No i przestała. Myślałam, że to jest kwestia tego, że może ma słabo z jakimiś tam składnikami odżywczymi, że dlatego, że ją przycięłam nieodpowiednio, bo ponoć starych śliwek, starych odmian się nie przycina, więc zostawiłam już ją przez te lata, teraz nie robiłam nic. I ostatnia deska ratunku to jest to, że przez cały niemalże tamten sezon wyrzucaliśmy tutaj z Maciejem wszystkie odpadki, kompost i tak dalej, zasypaliśmy to później jeszcze wapnem, więc tak naprawdę zrobiliśmy wszystko tak, jak powinno być. No i zostawiłam tą tutaj mirabelkę, żeby kwitła, żeby rosła i ja mówię, może to jest to. No i oprócz tego teraz właśnie jeszcze posadziłam tą nową, młodą śliweczkę blisko tej, żeby się zapylały. Jest tak zimno, że proszę Państwa, koniec tej korespondencji, idę robić obiad. To było tyle, to byłam ja, ważniakowa. <laughs> Ja wiem, namarudzę się z tym wiatrem, z tą pogodą, ale tak jak w tym tygodniu dało w kość, myślę, że nie tylko mi, bo to nie tylko, że tutaj tak była paskudna pogoda, myślę, że w większości Polski. Ale na szczęście to już przeszłość, bo w niedzielę, jak jest publikacja tego filmu, to już ponoć ma być te 20 stopni. Tego się trzymajmy.
O, takie postanowienie ogólnie mam w tym roku, w tym sezonie, bo jak sobie pomyślę o tamtym sezonie, tak czasami materiały sobie przeglądam, no i wtedy mam jakąś tam pamiątkę z tego, no to ja byłam raptem z kilka razy na rowerze w tamtym sezonie. To jest naprawdę bardzo mało. Będę jeździć więcej rowerem. Rowery już są przygotowane na sezon. Czekam na pogodę i mam nadzieję, że w niedzielę naprawdę będzie tak, że pół dnia spędzę na rowerze. Kupiłam sobie taką fajną torbę na wypady, także będę się pakować piknikowo, wycieczkowo i na rower. Bo przecież nie samym ogrodem i nie samym remontem człowiek żyje. No i jeszcze drugie mam postanowienie, czyli więcej wyjeżdżać w tym roku, bo jak wiecie, w ostatnie 2 lata to byłam taka bardzo spokojniutka, jak nie ja. I mało co wyjeżdżałam gdzieś tam w Polskę, co ja zawsze bardzo lubiłam, bo oprócz tego, że bardzo lubię jeździć rowerem, to jeszcze bardzo lubię jeździć samochodem. No i mam takie postanowienie, że w przeciągu tego sezonu teraz takiego wiosenno-letniego na pewno wyrwę się stąd przynajmniej kilka razy. I to tak nie tylko na jeden dzień, ale takie chciałabym może krótsze wypady, bo ja się nie nadaję na takie wypady, że jadę gdzieś tam, nie wiem, na tydzień, na 2 tygodnie, na jakąś plażę odpoczywam. Ja lubię takie krótkie wypady, a w związku z tym też, że mam zwierzątka, no to nie mogę sobie pozwolić na to, żeby gdzieś tam wyjechać na tak długo, długo. Znaczy z Teodorem nie ma problemu. Teraz się zastanawiam, jak to będzie z Akirą, bo Akira jest tak do mnie przywiązana, jest moim totalnym cieniem, że obawiam się, że może być taki problem, żeby ją odstawić na przykład do rodziców i żeby ona, nie wiem, nie robiła problemu, żeby nie tęskniła, żeby nie chciała uciekać. <laughs> Sama jestem ciekawa. Nigdy nie podróżowałam, nie wyjeżdżałam nigdzie z psem. Zawsze psy szły no właśnie do moich rodziców. Tak były przyzwyczajone. No a z Akirą się okaże. A jest tyle a propos moich postanowień. Czy jeszcze jakieś mam? Chyba nie. Pozdrawiam serdecznie Martę. Dziękuję Ci, Marta, za pomoc, za fajne rozmowy, rozkminki, które niestety mikrofon nawalił i nie za wiele się nagrało. Teraz na sam koniec wrzucę Wam i przepraszam za dźwięk, jakieś tam skrawki, urywki takie, jeżeli ewentualnie coś mi się uda w programie wyciągnąć, to no to o tyle. Tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie do końca. Za tydzień są święta już, nie? Za tydzień, bo teraz jest Niedziela Palmowa. Aha, no. Odcinek będzie normalnie w niedzielę o 12:00, więc za oglądanie do końca i do zobaczenia w świątecznym odcinku. Mua. Nie, nad różą muszę się zastanowić. Za dużo tego jest, nie?
Uff, nie żałuję. Marta, pełnia szczęścia.
Ja na przykład mam tak, że jak już zaczęłam robić tam u Franka, to ja tylko czekałam na kolejny dzień i kolejny dzień. I Franek już się tak śmieje, że ja tam jestem tak często, jakbym już tam mieszkała.
<laughs> Sąsiedzi jeszcze pomyślą, nie?
Ej, słuchaj, już są, już Franek mówił, że we wsi, to ty znasz Martę?
Pewnie plotki są, co?
No, to była taka, słuchaj, po kwiaty, no, taka fajna. Mm.
Ko, ko, ko.
Ko.
Marta.
Ploty we wsi są grube, nie?
Mało ludzi rozumie, że można się przyjaźnić po prostu, nie?
Tak, no.
A tak jak, zobacz, jak nas komentują często na kanale.
Tak, dokładnie.
Ostatnio taki komentarz skasowałam i zablokowałam, bo się wyświetlił, a wy jesteście lesby?
Ty to nagrywasz, czy nie?
No serio, nie? W ogóle tak brzydko, no kurczę.
Jezu, a przecież kobiety się przyjaźnią, to jest normalne, więc co tutaj w ogóle się dziwić, nie?
No, a nawet gdyby, nie? A nawet gdyby, to co? Na solo?
Dokładnie.
Chryste Panie, jak jest sucho.
Czy wiesz, że i tak masz dużo mokrzej niż u Franka?
Tak?
No.
Na Żuławach?
No.
No to mnie zszokowałaś teraz.
No tam jest naprawdę.
Tragedia.
Ho, ho. No Franek już teraz mówi, że jest ciężko, to będzie ciężki rok. No co, mamy początek kwietnia.
Słuchaj, no cały marzec raz tylko padało.
Susza.
Mamy połowę kwietnia.
No wszyscy przebiegnijcie, Kasia, ty też. No i kolega od razu do mnie napisał: Marta, powiedz Kasi, że mamy ubaw tutaj, bo jak przeczytałem pierwszy raz tytuł odcinka, to było sąsiedzka bliskość, wielkanocny seks. A potem dopiero dotarło do mnie, że tam jest keks. Tak się robi internety, moi drodzy. To jest marketing. <laughs> Clickbaity, tak?
Clickbait według Katarzyny.
<laughs> Wielkanocny seks. W sumie remontowałaś ostatnio pokój. To dla mnie.
No. <laughs> Dokładnie.
O, kochana.
Tak, wydało się to dla Marty. Ale fakt faktem, że przewiduję tam miejsce, że tak powiem, gościnne.
W sensie w tym pomieszczeniu nie chyba.
W sensie, no.
W tym.
Tak, tak. Tak, w tym. Tam będzie pod samym oknem cała taka wielka leżanka.
A. Rezerwuję pierwszą noc.
Tak. No na pierwszą noc na pewno ja będę tam spała, moja droga.
Ze mną.
<laughs> Nie myśl sobie. Nie przesadzaj. Dać paluszek, nie? No to jest właśnie, to są ludzie, nie?
No, bierze łopatę. No, daj spokój.
Pierwsza noc, mój pokój! Nieważne, że ja tam zapierdzielam, ja tam ciężko pracuję. Pierwsza noc moja, to jest mój pokój.
Prawo pierwszej nocy.